Hello moi drodzy, dawno mnie tu nie było. A to, że nagrywam, oznacza tylko jedno. Jedziemy w kolejną podróż. Uuu. Tak, tak, tak. Dzisiaj wyjeżdżamy, co prawda już mamy troszeczkę poślizg względem planu, no ale to norma, bo jest godzina trzynasta piętnaście i jeszcze troszkę się zajdzie, zanim wyjedziemy. Yy, zaraz wam pokażę, co tu się znajduje. Wszystkie moje rzeczy rozwalone. Zaraz będę to nosić do samochodu, jak Kuba przyjedzie. A, a gdzie się udajemy tym razem? Tym razem plan jest taki, że jedziemy do Włoch, a, przez Austrię i ogólnie chcemy jechać na Cinque Terre a, oraz nad Gardę. Zobaczymy tylko, jak będzie z pogodą, dlatego że to też będzie determinować nasze poczynania. No i co? Bardzo się cieszę, dlatego że jest to nasz wyjazd rocznicowy. Kuba też ma urodziny, także szykuje się super wycieczka. Teraz zobaczcie tutaj moje rzeczy wszystkie. Co? No nie za piękny widok. No ale tak to jest przed wyjazdem. Ostatnie yy, przygotowania. No dobrze. Widzimy się w trasie. Witajcie moi drodzy, jesteśmy już w trasie, jest godzina pewnie osiemnasta jakoś. Czy planujemy postój w McDonaldzie, powiedz?
Ja nie planuję, ale ty planujesz, więc będzie.
Będę mogła zjeść loda?
Tak.
A będziesz chciał ze mną zjeść?
Nie.
No to nie będzie postoju w takim razie.
No patrz na miarę ochoty też.
Testuję też teraz nowe GoPro. Eee, zobaczymy, jak się sprawdzi. Nie wiem, czy w ogóle dobrze mnie słychać, ale okaże się. No. Widzimy się dalej w trasie. Zatrzymaliśmy się, moi drodzy, w K F C i coś idziemy zjeść małego. Ostatnie K F C, K F C w Polsce.
Witajcie moi drodzy, przerwa już na dzisiaj odjazdy. Zatrzymaliśmy się dwadzieścia kilometrów przed Brnem i będziemy się kłaść spać, dlatego że jesteśmy już dosyć zmęczeni. Dzisiaj przejechaliśmy pięćset sześćdziesiąt kilometrów. Nawet nie wiecie, jak się cieszę, że mamy już znowu kolejną noc w naszym domku. Tęskniłam trochę, a ty?
Też bardzo tęskniłem.
No. Także się bardzo oboje cieszymy. Odpalę sobie zaraz. Czekajcie, czy to, czy to się uda. O! No. Zobaczcie, ten piękny widok znów. Jeszcze tylko musimy zrobić jedną rzecz. Bo nie wiem, czy pamiętacie, ale tutaj brakuje. Brakuje ważnej rzeczy, mianowicie naszych lampeczek. Ale to już myślę, że sobie jutro na spokojnie zamocujemy. Dobra, żegnamy się z wami na dziś i widzimy się jutro z rana. Pa! Hello moi drodzy, drugi dzień naszej wycieczki się zaczyna. Ruszamy zaraz, jest dziewiąta trzydzieści. Dzisiaj takie śniadanie bardzo na szybko. Ja tutaj jem sobie jogurt z musli po kanapce. No i co? Ruszamy. Troszeczkę późno, ale musieliśmy się wyspać. Jest piękne słońce, będzie się raczej przyjemnie jechać. No i mamy już winietę. Jedziemy do Austrii. Przejeżdżamy właśnie przez Wiedeń, moi drodzy. Nie wjeżdżamy do miasta. Jedziemy dalej.
Witajcie moi drodzy, zarządziliśmy sobie małą przerwę. Będziemy jeść zaraz obiadek, a to już chyba nasza mała tradycja, że w drodze jemy pierogi, bo najłatwiej przygotować. No i właśnie tutaj odgrzewamy sobie na patelni pierogi ze szpinakiem. No i co? Szybko to zjemy i jedziemy dalej, nie tracimy czasu. No i moi drodzy, przekroczyliśmy już granicę i jesteśmy we Włoszech. Jedziemy dalej. Witajcie moi drodzy po długiej przerwie. My zakończyliśmy jazdę na dzisiaj, zatrzymaliśmy się niedaleko Bolonii i dzisiaj przejechaliśmy dużo, bo dziewięćset kilometrów. I teraz robię kolację, będziemy sobie jeść naleśniki i kłaść się spać, bo jesteśmy bardzo zmęczeni. Zobaczcie, już się robi nasze jedzenie. No. Także żegnam się z wami na dziś, do zobaczenia jutro. Pa!